Hejka wszystkim, dzisiaj mamy odcinek z gry blockstarplanet, a w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, no nie jestem na swoim koncie. Dlaczego? No dlatego, że dostałem bana. Tak, no na jeden dzień, no na jeden dzień, wiecie, niby nic takiego, ale jednak szkoda, ponieważ ten odcinek, no nie mogę z głównego konta nagrać, tylko z konta Marbobit. Ban mi się kończy, gdy wy to oglądacie 16 chyba, no to dzisiaj o godzinie jakoś 19, 20, ale do momentu, gdy jeszcze tutaj gram, no to możecie mnie zapraszać na to konto, właśnie o każdego przyjmuję, co chwilę mam jakieś zaproszenia, no bo w sumie wstawiłem story na IG, że możecie mnie zapraszać, więc co chwilę jakieś mam, więc tak, możecie mnie tu zapraszać. No dobra, w dzisiejszym odcinku nie o tym, ponieważ dzisiaj mamy ulala przecieki, powiem wam, dużo tego jest. Znamy następny kraj trasy światowej oraz... Kurde, no jest dziwna rzecz trochę. W tym odcinku o wszystkim się dowiecie, powiem wam, że dzieje się nieźle, dopiero co nam dzisiaj, no w sumie dla mnie dzisiaj, dla was wczoraj weszła Norwegia, a tu już działy się dziwne rzeczy. A jak zapytacie się, za co mam bana? Widzowie, sam chciałbym wiedzieć, napisane jest, że za słownictwo, ale oczywiście, jak pewnie wiecie, nic na BSP z nikim nie piszę, jedyne co robię, to robię skiny, światy, skórki i tak dalej oraz fotki, ponieważ właśnie tego bana dostałem w trakcie nazywania fotek. Jak nazywałem te fotki Norwegia hashtag 1, hashtag 2, hashtag 3, to właśnie wtedy dostałem bana. No w sumie co, polubię sobie, nie? Więc akurat przy czwartej fotce nagle dostałem bana, wyskoczyło mi, że jestem zablokowany na jeden dzień. No dobra, o tym w sumie to już na tyle. Przechodzimy teraz do przecieków, klasycznie łuki. No dziękuję. A, i wiem, miało przecieków nie być przez chyba 3 tygodnie, tam mówiłem, nie pamiętam, ale no co, jednak są, więc myślę, że to dla was jeszcze lepiej. Więc dobra, lecimy do przecieków. Najpierw widzowie, czas na naprawdę świetne wydarzenie, które wraca po jakichś 2 latach na blockstarplanet. O tak, chodzi oczywiście o stare Nexusy. O witaj username. Gdy badałam pradawne norweskie runy znalezione w górach, chyba namieszałam coś z kosmicznym chrononićmi, kosmicznymi chrononićmi. Nie wiem, co to jest, ale okej. Ten temporalny katalizator wszedł w interakcję z moimi automatem odbierającym co z moim, Boże, sorry, jest późno trochę, gdy to nagrywam, no nieważne. Który uświadamiasz sobie, że ziewasz, no wiecie, że nudnej w ogóle przenośnia taka. No tak, przeniosłam was, nas, sorry, naprawdę widzowie, nie wiem, jest późno, ja zaraz idę spać i nagrywam to, no, o godzinie lekko późnawej, ale no niestety uczyłem się na biologię i no dopiero teraz mogę to dla was nagrać. Wszystko naprawię, ale to może potrwać tydzień albo dwa, ups. Czy dla mnie jest to fajne? Dla mnie wydarzenie naprawdę będzie super. Cieszę się, że w końcu to jest, ponieważ przyznam, nawet jakieś chyba 3 tygodnie temu albo 4 tygodnie temu pisałem o tym z BSP na Instagramie. No i co? Zostało to dodane. Czy dzięki mnie? No nie, no pewnie nie, chociaż myślę, że mogłem się jakoś lekko do tego przyczynić, więc super, bardzo się cieszę, że to wydarzenie jest i taki newsik dla Was.
Ten Nexus, który wróci, zaraz wiem jaki to jest Nexus, zaraz wam go pokażę. Nazywa się w plikach 2023, nazwa tego wydarzenia, już nie pamiętam, coś tam Back Nexus chyba, czy coś takiego, i numerek 1, więc znaczy, że pewnie będzie w tym roku więcej jeszcze tych wydarzeń. Dobra, idę na BSP i pokażę wam, jaki Nexus zaraz wróci. Na BSP ten Nexus zaczęła budować Solka, ale niestety nie do końca go skończyła. Chodzi oczywiście o ten Nexus. To jest ten Nexus, który był, gdy weszła faza druga. Boże, co mi się stało z ekranem? Nie, no przepraszam, jeżeli to było coś widać. No, przepraszam, tak? No, ten Nexus był wtedy, kiedy weszła faza druga już wszędzie i było, wiecie, to wielkie świętowanie 10 dni fazy, więc dokładnie ten Nexus wróci na jakiś tydzień albo dwa, jak tam napisali. Bardziej obstawiałbym tydzień, tak szczerze, no bo no wątpię, żebyśmy byli 2 tygodnie w tym Nexusie. Więc co, Nexus całkiem ładny, myślę w sumie, że spoko do niego będzie wrócić na chwilę. Tak fajny vibe poczujemy, chociaż sam osobiście wolałbym jakiś Nexus, no z sezonów albo przed sezonami, chociaż z sezonów chyba, sezony w moim serduszku, nie? Tym bardziej, że wiecie, tam były NPC-ty specjalne, więc byłoby jeszcze lepiej. Albo na przykład z początku trasy światowej. Chciałbym, wiecie co, chciałbym jeszcze raz zobaczyć Kanadę, bo Nexus kanadyjski mega mi się podobał, a nie za dużo wtedy grałem, więc jakoś bardzo dobrze go nie pamiętam. Jedyne co pamiętam to, że był bardzo ładny Nexus, a mało wtedy grałem, bo wiecie, to był praktycznie początek roku, więc jednak bardziej skupiłem się na szkole niż na BSP, albo też może duński bym chciał zobaczyć, no. Myślę, że tych wydarzeń będzie jeszcze w tym roku sporo, więc brawo BSP. Znowu słuchacie się graczy, tak? Budowanie ze znajomymi, skiny bez VIP i teraz powrót bardzo fajnego wydarzenia. Dobra, lecimy do następnych przecieków. Widzowie, sorry, miał być odcinek z przecieków, a jakieś takie nam pogaduchy tutaj wyszły, ale wiecie co, jest późno i bardzo dobrze mi się rozmawia jakoś, nie wiem, dobrze mi się klei gadka, tak w cudzysłowie, no wiecie, ze wsi wiejskie przysłowia, chociaż mieszkam w Warszawie, ale nieważne. Dobra, nieważne, tak naprawdę nie wiem, co ja w ogóle dzisiaj gadam, lecimy do jeszcze dalej przecieków, bo teraz się zaczyna bailando, baila ela i w ogóle, dobra, lecimy. No i widzowie, co tutaj widzicie? Może być lekki szok, ale klocek australijska półka. Przypomnij sobie czas spędzony w słonecznej Australii dzięki temu ekskluzywnemu klockowi, który jest idealny do twojego domu. Niemiecka półka, no może nie będę tutaj tego czytał, bo zawsze wszędzie to samo. Tutaj chodzi, że czas spędzony w cudownych Niemczech. Hiszpańska półka, wspaniała Hiszpania. Francuska półka, romantyczna Francja, okej. Holenderska półka, piękna Holandia. Szwedzka półka, fantastyczna Szwecja, Zjednoczone Królestwo po prostu w Zjednoczonym Królestwie i amerykańska półka w Stanach Zjednoczonych. O co chodzi? Przyznam szczerze, sam do końca nie wiem, ale pokażę wam tekstury tych półeczek. Tak one wyglądają. Australia, tutaj ta półeczka. Niemcy, tutaj mamy niemiecką półeczkę. Hiszpania, no to mamy hiszpańską, Francja francuską, to jest Holandia holenderską, Szwecja Szwedzką, no szwedzką, bo chciałem powiedzieć szwajcarską, ale to byłoby od Szwajcarii, więc Szwecja no to chyba szwedzka. No, Wielka Brytania, no to no, brytyjską, angielską. No i tutaj jest Stany Zjednoczone, no to amerykańską, no nie wiem, jak inaczej powiedzieć, sorry, dobra. Nigdy nie nagrywam przecieków w nocy, tak? Więc co, o co chodzi, widzowie? Tych krajów zostało nam 8, tak? Raz, dwa, trzy, 8. No, więc widzowie, nie wiem dlaczego akurat oni sobie dodali nagle 8 półeczek różnych krajów w jeden dzień. Gdy tak dodawali wszystkie te półeczki jak do tej pory na bieżąco, no nie wiecie, tam powiedzmy był z 2-3 tygodnie, no może nawet i tydzień do kraju, no dobra, w Holandii akurat w ogóle nie dodali, ponieważ nie było przecieków. Nie w Holandii, tylko w Norwegii, co ja gadam. No i teraz nagle dodali nam 8 krajów tak nagle, tym bardziej, że pewnie jeszcze do jakiegoś kraju brakuje z 8 miesięcy, a już wiemy, jak będą wyglądać te półki. No, półki są, przyznam, piękne. Bardzo podoba mi się francuska, śliczna. Tu mamy croissanta, tu mamy flagę, mamy wieżę Eiffla, śliczna. Śliczna jest również holenderska, bardzo ładne kwiaty, przyznam. Niemiecka również jest bardzo ładna. Wszystkie są ładne i też Wielka Brytania. Brytyjska półeczka jest, uważam, że cudowna. Dobrze, dalej. Tu mamy, widzowie, kolejny nowy klocek i uwaga, ten klocek nazywa się... Jakbyście obstawili? Filar? Nie. Ten klocek to nagrobek. Ładny, nie? Nie wiem, dla mnie nawet spoko, chociaż nie wiem, czy nazwałbym go nagrobkiem. No ale dobra, niech będzie. No i mamy, widzowie, tutaj kolejne nowe klocki. Szczere złoto, amerykańskie gwiazdki, amerykańskie paski, drewniana rzeźba oraz książka 2024, gracz od roku 2024, witamy. Od góry, szczere złoto, nie mam pojęcia, jakiś nowy rodzaj złota najwidoczniej. Amerykańskie gwiazdki, amerykańskie paski, są to dwa nowe klocki, co prawdopodobnie oznacza, że, Boże, nie Wielka Brytania, tylko Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone Ameryki Północnej, USA to następny kraj trasy światowej na blockstarplanet. Bardzo fajnie w sumie, tak spodziewałem się, że będą w czerwcu Stany. No i w sumie co? Tak widzowie, Norwegia kończy się 16 czerwca, a przynajmniej tak jest wpisana w BSP. No i co? Drewniana rzeźba będzie również klocek, to już będzie dodany w Norwegii oraz ta książka, no co, mają już sobie zaplanowane na 2024 aktualizację, no co, no fajnie, nie? No i tutaj mamy jakąś wiadomość, to już oficjalnie, Norwegia to niesamowity kraj, a wiesz, że jeden z najbardziej znanych norweskich kompozytorów trafił do mojego sklepu muzycznego.
Edvard Grieg.
Posłuchaj spokojnego utworu oraz niesamowitego,
Morning Mood. In the Hall of the Mountain King.
które należą do...
Suit Peer Gynt.
Tak, tłumacz, ponieważ nie czytam takich słów, tym bardziej o tej godzinie. Co więcej, w moim sklepie z klockami pojawiła się drewniana rzeźba. Bardzo fajnie, dwie nowe muzyczki oraz tutaj nowy klocuszek i widzowie, czas na nowe pakiety. Pakiet z kanadyjską muzyką, no i patrzcie, jaki ten Nexus jest śliczny. To właśnie go widać, musicie sobie obejrzeć, to jest właśnie Kanada. Śliczny naprawdę Nexus, kocham go. Chciałbym, żeby wrócił, ponieważ mało w nim grałem. O, tu mamy duński.
Duński w sumie też był bardzo ładny. Tu mamy fiński, finlandzki, do tej pory, <laughs> nie wiem jak to się mówi. Ktoś mi pisał chyba, że nie ma znaczenia wtedy. Pamiętam, że w Finlandii jak był ten Nexus, to to samo pytałem. To chyba ktoś mi napisał, że nie ma znaczenia. Fiński jest mi prościej, tak? No to mamy tutaj fińską muzykę oraz nowozelandzką muzykę. Będą właśnie takie pakiety w sklepie, ale nie tylko, ponieważ będą również, co tam jeszcze było, turecka muzyka, będzie polska muzyka, irlandzka, norweska, wiecie, wszystkie kraje trasy światowej będą miały swoją muzykę w sklepie z pakietami. No niestety za prawdziwe pieniądze, ale tak działają pakiety. No i dzisiejszy przecieku widzowie to jest na tyle. Możecie ocenić, czy dla Was jest to dużo, czy mało, ale taka ciekawostka, to jest właśnie ten klocek, ta drewniana rzeźba, który będzie dodany jeszcze w Norwegii. Dla mnie przecieków, powiem szczerze, jest sporo, tak? Jest sporo, może nie za dużo o najbliższych aktualizacjach, ponieważ no w sumie ciągle nie wiemy na przykład, jaka duża funkcja zostanie dodana w Norwegii, ponieważ no pewnie jakaś zostanie dodana, ponieważ no tak, oni robią co miesiąc teraz. Koła fortuny, no niestety raczej nie, ponieważ pewnie byłyby na początku jakiegoś kraju, no chyba że może w połowie dodadzą, no w sumie kto wie, tak? Ja najbardziej na nie liczę, niestety jeszcze nic o nich nie wiadomo. No i co mogę wam powiedzieć? Dzisiaj taki odcinek myślę, że trochę inaczej miał wyglądać. I jeszcze nie wiem, czy powiedziałem w tym odcinku, czy nie, ale Norwegia prawdopodobnie kończy się 16 czerwca, przynajmniej do 16 czerwca jest wpisana. Może być różnie, ponieważ ostrzegam was. Gdy weszła Nowa Zelandia, to był chyba początek września, a była wpisana do 12 grudnia. Tak, więc tutaj może być różnie, może się skończyć albo wcześniej, albo później, ale jest wpisana na miesiąc, więc w sumie tak bym ją obstawił, no bo tak naprawdę, wiecie, Norwegia jest bardzo ładnym krajem, ale czy coś ciekawego do robienia kolekcji tutaj jest? No nie wiem, tym bardziej w maju, gdy, wiecie, Norwegia jest bardziej, bardziej raczej znana z gór i tak dalej, no a BSP raczej nie będzie robić zimowych kolekcji w maju, no tak średnio, więc jakby była w zimę, myślę, że byłoby większy potencjał tego kraju, ale że dali ją w maju, no to dali w maju, tak, no i nie wiem, czy będą jakieś ciekawe kolekcje. No i dobra, z tego odcinka to na tyle i możecie dać znać w komentarzu, co sądzicie o tym wydarzeniu, które wraca, o Boże. Dla mnie bardzo fajne, tak, bardzo super, cieszę się, że wraca. I możecie dać znać w komentarzu, jaki Nexus chcecie, żeby wrócił. No, ja bym chciał, właśnie mówiłem, jakiś sezon, albo bym chciał tą Kanadę, nie wiem czemu tą Kanadę, ale chciałbym, żeby ona wróciła, tak? No i powiem wam, o kurde, co to w ogóle jest? Dobra, ja tak zbytnio tego Nexusa właśnie nie obczajałem, no bo dostałem tego bana, ale w sumie ładne to. I jeszcze miałem coś powiedzieć, ale zapomniałem, no widzicie, skleroza niestety. Dobrze, już mi się przypomniało, minęła może z minuta, ale tak, już mi się przypomniało, no niestety. Skleroza, tym bardziej późna, późna godzina. No i dobra, co miałem powiedzieć? A, dobra. <laughs> Już pamiętam, sobie, nie wiem, czy w ogóle ten odcinek da się oglądać, jeżeli ktokolwiek to ogląda, to pozdrawiam. To jest chyba najbardziej w ogóle chaotyczny odcinek przecieków, jaki nagrałem w całym moim życiu. Ale mam nadzieję, że wam się spodoba taki luźny.
Okej, dobra, sorry, jak tak czytam te ciekawostki, bo wiecie, nie było przecieków Norwegii, więc ja nawet nie wiem, jakie one tutaj są. Tak naprawdę to ich w sumie nawet zbytnio nie czytałem. Miałem też właśnie zapytać, co sądzicie o tym, że BSP ma już wszystkie zrobione półki? Dobra, dla mnie to jest trochę taki nie po co tam, bo ja się będę w ogóle, nie mam podzielności uwagi, nie mam dobrej. No to chciałam powiedzieć. Jak dla mnie to jest, kurde, trochę dziwne, ponieważ nie wiem sam, co mogę dokładnie o tym myśleć. No wiecie, niby spoko, że mają już takie coś zrobione, tak wiecie, na przyszłość, już w ogóle mają, no na wiecie, na 8 miesięcy co najmniej zrobione klocki, przynajmniej półki, tak? Trofea krajów, ale no nie wiem, trochę to może być dziwne. Ciekawe, czy mają również Nexusy i tak dalej. No jeżeli mają zrobioną całą trasę światową, no to obstawiam, że to może być dobry znak, że będą teraz robić inne aktualizacje, ponieważ już nie będą zajmować się trasą światową, ponieważ mają ją zrobioną. To byłby naprawdę dobry znak, ale może być znak również taki, taką teorię napisał właśnie mój znajomy mi dzisiaj, że mogą połączyć jakby te wszystkie kraje i powiedzmy w wakacje dać resztę krajów jako jedno, ponieważ mają lepsze jakby, no, lepszy pomysł, co zrobić oprócz trasy światowej i nagle chcemy tak gwałtownie skończyć, ale szczerze wątpię w to. Myślę, że BSP tak nie postąpi i po prostu zrobili sobie za darmo jakby już pracę, zrobili sobie, ja nie wiem, co ja gadam, ale przeczytałem, że tu był blok za darmo i mi się teraz to wszystko myli. Zrobili sobie trochę pracy do przodu i teraz mają większy luz, więc mogą sobie trochę pochillować, nie? Myślę, że to jest bardziej prawdopodobne, więc dobra, ja ten odcinek kończę, sorry, że jest chaos, sorry, że ja w ogóle nie wiem, co ja gadam. Jeżeli ktoś to obejrzał, to serdecznie pozdrawiam i dziękuję za obejrzenie odcineczka. My widzimy się jutro w dosyć ciekawym odcinku, jeżeli się wyrobię, ale mam nadzieję, że się wyrobię, ponieważ chciałbym się wyrobić. Więc no, do zobaczenia, pa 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 i sorry za chaos, no. Do zobaczenia i narka, narka.
Jak tam, chłopie? Wstałeś już? Jeżeli tak, to wejdź w jakiś z tych filmów, śmiało naciśnij. Nie krępuj się. No dawaj, klikaj, albo zostaw suba i lajka, jak jeszcze nie zostawiłeś.